Cześć, witajcie już w trzecim odcinku z serii, którą gramy sobie tutaj, czyli drugiego w sumie sezonu tak naprawdę pierwszej serii tego kanału i tak jakby mamy tutaj dzisiaj jakieś plany, no oczywiście, że tyle głównie byleby odrobić stratę, ewentualnie kredyt i jakiś, żeby to odrobić, no muszę to po prostu odrobić jakkolwiek. To jest mój ewidentny plan na teraz, no innego nie mam. I ogólnie powiem tyle, że to chyba będzie jeden z tych krótszych odcinków z tej serii i może się to komuś nie spodobać, może się spodobać, ale mi przynajmniej on nie siedzi, no raczej mi on siedzi ten pomysł, bo po prostu, no ja już mówiłem, no nie mam chęci, żeby w ogóle w tą grę grać. Tak naprawdę całą serię nagrałem, żeby nie grać co z przerwami, że po prostu nagrałem całą serię naraz od razu, wszystko nagrałem naraz. Każdy odcinek osobno, ale nadal wszystko nagrałem naraz. Więc no, po prostu <laughs> wszystko jest jednego dnia nagrywane i montaż nadal trzymany ściśle się, w sumie ściśle się trzymam tego montażu, tego klasycznego montażu z tamtej serii, no. On mi też się nie podoba, to od razu też zaznaczam, jest on dość słaby, nawet nie dość słaby, a bardzo słaby. No, ale ja, jak mówiłem już to wielokrotnie i będę to powtarzał co odcinek w sumie, trzymam się stylu tamtej serii, tamtego sezonu, żeby jak najmniej zmieniać tutaj i kombinować po prostu. Pozmieniamy trochę. No i to jest moje właśnie zdanie, żeby utrzymać ten vibe tamtej serii. Swoją drogą, czy ja ją polecam oglądać? Może tak, może nie, zależy to od ciebie w sumie, nie ode mnie. Mamy tu jakby wodę, ale tutaj w sumie mogę jeździć, więc bo to nie jest jakaś głęboka woda. Ale trudno, bo wiem, że nie zrobię pola w wodzie. No, nie zrobię. Wcale nie zrobiłem pola w wodzie. No nic, trudno, zdarza się. No i ja już nie będę tutaj tego powtarzał w kółko, no po prostu, że mi się to nie podoba, to całkowicie granie w to i tak. Zgubiłem moje drzewo, nie wiem gdzie ono jest, no. Serio? Nie wiem gdzie mam drzewo moje, o tu jest, dobra. Dosłownie ściąłem drzewa, żeby nie wiedzieć gdzie one są, no jakby... Problemy z pamięcią mam jakieś ogólnie, dlatego tak. No nic, trudno, mamy to drzewo, mamy. No to trzeba je teraz do skupu i w sumie sprzedać i ewentualnie wziąć kredyt. To jest jedyny mój plan na teraz. Później zobaczymy, co będę robił dalej w tym odcinku. Zobaczymy, to wszystko jeszcze się okaże. Jak na razie to ja trzymam się ściśle mojego planu, którym jest w sumie non-stop, w moim planie jest to, żeby na razie obrobić kasę i później jakby ewentualnie dozbierać więcej kasy, żeby mieć już na odcinek numer 5, gdzie będziemy robić tą bardziej farmę całą, ale Jak się nie uda, trudno, wezmę kredyt i coś tam, jak mówiłem, pobuduję. Może to nie będzie jakieś piękne, bo nie pamiętam, jak to się buduje, ale przynajmniej porobimy mosty, ewentualnie jakieś szklarnie, coś tego typu, może jakiś hangar, żeby postawić tam te wszystkie rzeczy, co mam, te maszyny wszystkie, o, w ten sposób. Chciałbym też trochę może inny ten ciągnik ogarniać, to jest w sumie jedyny mój cel, jeszcze inny. No nie ma tutaj dużo pomysłów na tą serię też, po prostu ja chcę się wyrobić i jak najlepiej zakończyć tą serię, ale coś czuję, że patrząc na stan mojego konta aktualnie, że może być ciężko bez tego kredytu. No nic, no to już jest zasługa tego, że po prostu ja trochę przesadziłem z przewijaniem czasu i nie wyłączyłem wzrostu sezonowego, bo zapomniałem, że takie funkcje w ogóle istnieją w tej grze. Ale już mam wyłączone oczywiście już po czasie, bo już pewnie z tego pola nigdy nie skorzystam, bo nie zdążę, ewentualnie, może jakaś szansa jest, ale wątpię, że mi się uda zdążyć. Szczególnie, żeby musiało wyrosnąć w następnym odcinku, a na to to ja wątpię. A raczej nie liczę na to, że to zdąży wyrosnąć, bo jednak umówmy się, no to chyba w pierwszym sezonie chyba 3 odcinki jakoś rosło, z tego my tutaj mamy już odcinek właśnie numer 3. Posadziłem to w tamtym, czyli wyrosło do 6, jakoś tak. To już nawet nie ma szans, żeby to wyrosło, więc no trudno, mamy taki problem. No nic, jakby ja nic nie poradzę, wracamy na moje tereny, gdzie w sumie mogę jedynie cokolwiek zrobić przez ten las, którego w sumie nie cierpię. Po co ja go zrobiłem, to sam nie wiem. No i ogólnie tutaj zakończymy sobie odcinek z takich powodów, że oczywiście musiało mi przerwać nagrywanie z powodów braku pamięci na jednym z moich dysków i akurat na nim zapisywałem wtedy całe te filmy, no i mi nie zapisał dalej nagrania, a robiłem coś tam więcej, więc pewnie zobaczycie zmianę, jeżeli chodzi o pieniądze, w następnym odcinku.